Witam, tu Stefan Quebec pięć, Natalia Wanda, Adam Artur w terenie. E, chciałem się z Wami podzielić w tym krótkim spocie taką, e, taką, takim swoim odczuciem. E, próbując zachęcić kogoś do tego, żeby został krótkofalowcem, żeby zdał egzamin, pozyskał licencję, pozwolenie radiowe, powiedziałbym tak. Radio krótkofalarskie jest, właściwie eter krótkofalarski jest taką przestrzenią publiczną, w której zalogowane są osoby z reguły, z reguły podkreślam, bo są wyjątki oczywiście, przyjaźnie do siebie nastawione, e, które czekają na nawiązanie łączności. I teraz, jeżeli popatrzeć na kemping, na którym się znajduję, jest on całkowicie pusty. No, kilka namiotów jest, ale to są jakieś dzieci, kolonie. E, generalnie nie ma do kogo otworzyć buzi. Jeżeli ktoś jest osobą, która lubi nawiązywać kontakty, lubi rozmawiać, no to można by było powiedzieć, że w takim miejscu jest nudno. Otóż nie. Eter, radio. Dzisiaj miałem rano y, kilka łączności, które były naprawdę bardzo ciekawe, gdzie porozmawialiśmy sobie o kamperach. To nie tylko są rozmowy o krótkofalarstwie, antenach, o wzmacniaczach, o radiach i tak dalej. To czasami są często różne rozmowy na, y, y, na różne tematy, bo krótkofalowcy, krótkofalarstwo to jest, nie jest to jedyne hobby, którym się ludzie interesują, nawet krótkofalowcy. Także jest bardzo dużo okazji do, do, do nawiązania ciekawych łączności. A biorąc pod uwagę to, że radio krótkofalarskie ma e, zasięg, można powiedzieć, ogólnoświatowy, a taki dobry zasięg europejski na pewno, e, no to jeżeli mm, popatrzeć to, na to w ten sposób, to pomyślimy sobie, i tak jest, że możemy swobodnie porozmawiać z ludźmi z całej Europy. Często jak jest dobra propagacja, mamy lepsze anteny z ludźmi ze wszystkich kontynentów. Dlatego ja się nie nudzę na tym kempingu, mając takie radio, i mnóstwo frajdy daje mi poznawanie nowych ludzi, ich zainteresowań, nawet czasami opowieści życiowych. To też jest fajne, bo, bo można się czegoś nauczyć, można od kogoś coś, jakąś wiedzę zdobyć. Także dla mnie to jest super w radiu krótkofalarskim. Gdybym miał jeszcze raz dawać licencję, to na pewno bym to zrobił, bo przez te osiem lat poznałem wielu ludzi, którzy są dla mnie bardzo wartościowi, którzy, z którymi mam kontakt. No i tak to e, chciałem Wam powiedzieć e, w tym krótkim spocie filmowym. Pozdrawiam serdecznie, to jest Q pięć Natalia Wanda Adam, Artur w terenie.